Planszę, co to jest spółdzielnia socjalna, że nie działa wyłącznie dla zysku, ale jest podmiotem gospodarki rynkowej, tworzy miejsca pracy. Co najmniej 50% członków to ludzie zagrożeni wykluczeniem społecznym i mogę powiedzieć, że to są bezrobotni, niepełnosprawni, uzależnieni, także osoby, które opuszczają zakłady karne i realizują przede wszystkim potrzeby dla lokalnej społeczności, w tym momencie dla Żalic. Nie jest to konkurencja dla przedszkoli publicznych?
Myślę, że nie. Podstawą dla ich działalności jest to, aby stworzyć ofertę, może nieco inną, może jeszcze bardziej atrakcyjną. Tutaj koleżanka wspomniała o tym, że będą się chcieli także opiekować dziećmi podczas różnego typu imprez, w których będą uczestniczyć rodzice, kiedy rodzice będą wyjeżdżać na jakieś dłuższe zakupy. W trakcie akurat jazdy tutaj do studia wpadł nam do głowy nowy pomysł i tutaj naprawdę to świadczy o ich inicjatywie.
Nowy pomysł. To jaki? Jaki, pani Paulino?
Powiedz, Paulinko.
Tutaj chcemy wyjść z ofertą do lokali, w których są organizowane przyjęcia weselne. I tak, rodzice się bawią, a my wysyłamy od nas animatorów i bawimy się z dziećmi.
Aha, że rodzice się bawią, a dzieci mają swoje wesele. Super. Ale powiedzmy, bo w materiale to padło, mieliście 60 tysięcy, a 30, panie Rafale, skąd ta reszta?
Tak, mieliśmy 60 tysięcy.
No 30 tysięcy zostało pozyskanych od sponsorów, od ludzi dobrej woli.
Ale no ja rozumiem, to się tak bardzo ładnie i lekko mówi, od sponsorów. Jak przekonywaliście? Puka pan do drzwi zakładu pracy, do dyrektora, prezesa i czym go pan przekonuje?
Mhm.
Że pan tu chce przedszkole i tutaj brakuje pieniędzy.
Mhm. Znaczy, to jest też tak, że my jako osoby wcześniej, jako osoby bezrobotne, mieliśmy o tyle też trudno, że wiele osób nie wierzyło w to. Osoba bezrobotna kojarzy się z kimś takim, kto sobie tak nie może poradzić i tak dalej.
Nieporadnym.
Także też ukłon w stronę pana starosty, który jakby swoją osobą przekonywał w jakimś sensie.
Czyli był dla was czymś w rodzaju takiej rękojmi wiarygodności.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Nie sądzę, żeby 5 osób, które wzięły się nie wiadomo skąd, przekonałyby jakieś większe instytucje do wsparcia.
Zawsze były pieniądze, pani Paulino?
No nie, zdarzało się tak, że dostawaliśmy odmowę, ale w większości dostawaliśmy te pieniądze.
A jak nie były pieniądze, to co?
A jak nie były pieniądze, były to materiały. Dostaliśmy na przykład farby, dostaliśmy cegły, dostaliśmy sprzęt AGD, także również w tej formie.
Mhm. Bardzo mi się podoba, jak pani mi ostatnio, kiedy byliśmy na zdjęciach na imprezie Zuzi, powiedziała, że pani dyrektor zespołu szkół nie mogła wam dać pieniędzy, to pojawili się uczniowie.
Tak, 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 dokładnie. Tutaj również pan starosta nam w tym pomógł. I tutaj pani dyrektor dała nam tych uczniów, oni nam bardzo dużo również pomogli.
Na tyle, na ile mogli pomóc.
Na tyle, na ile mogli.
Ale dodajmy, że państwo,
Odbywali tam praktyki.
Tak, tak.
Tak, odbywali tam praktyki. Oni też byli bardzo zadowoleni, bo
Także korzyść obopólna była.
że nie plątali się od pokoju do pokoju, ale mieli konkretną robotę.
tak, że nie plątali, dokładnie, dokładnie. Jest to taka konkretna praca, którą teraz wszyscy mogą podziwiać.
Panie Rafale, a pan kiedykolwiek układał wcześniej panele?
Tak.
Układał pan, czyli trochę wprawy było.
No, to znaczy tak, namiastka jakiegoś tam doświadczenia, ale to nie jest żaden problem.
Interesuje nas, proszę Państwa, teraz forma rozliczenia. Jest dzierżawa. W jaki sposób dyrektor odzyska pieniądze z tej dzierżawy? Mówię o dyrektorze szpitala.
Mhm. Mamy tak skonstruowaną umowę, że będziemy płacić czynsz, ale w chwili obecnej te pieniądze, które w tym momencie zainwestowaliśmy w lokal, będą nam odliczane. Także przez tak
Czyli tak długo, dopóki czynsz będzie naliczany i on nie przekroczy wartości 60 tysięcy, prowadzicie działalność.
wartości, tak. To jest więcej niż 60 tysięcy, bo 60 tysięcy to są same materiały budowlane, a plus jeszcze robocizna.
A 90, tak. Ale co obiecaliście sponsorom w zamian?
Sponsorom obiecaliśmy to, że będziemy w... Nie, przepraszam.
Obiecaliście przede wszystkim, że zakład będzie dobrze funkcjonował i że się nie poddacie.
Także to się uda.
Że się uda.
Tak.
Proszę Państwa, podział pracy. Jest was pięcioro. 4 panie i 1 pan.
Tak.
Jaki jest podział pracy?
Jeszcze nie ruszyliśmy na dobre, także trudno nam tutaj jakby określać ten zakres swoich obowiązków. W tej chwili właściwie wykonujemy to, co możemy. Każdy tak, każdy tak na miarę swoich możliwości, żeby powiedzmy to zlecenie, które nam się pojawia, było wykonane prawidłowo.
Każde zlecenie w postaci... I jak najlepiej. A kiedy przedszkole ruszy pełną parą?
Jak najlepiej.
Myśmy mówili za kilka dni, bo wtedy taka informacja do nas dotarła.
Tak, tak naprawdę przedszkole już powinno działać, ale niestety jeszcze te finanse <laughs> nie pozwoliły nam na zakupienie całego sprzętu, jaki jest niezbędny do funkcjonowania przedszkola, ale od 1 września to już będzie.
Dodajmy, że brakuje Wam głównie teraz łóżeczek i tych mebelków, prawda?
Tak, tak, brakuje nam mebelków, brakuje nam łóżeczek.
Proszę Państwa, wracamy do naszej tablicy recepty nowej energii. Proszę zwrócić uwagę, że pojawiły się na niej dwa hasła. Wyraźnie sprecyzowany cel, to o czym mówi pan starosta, że pięcioosobowa grupa bezrobotnych przyszła z pewnym pomysłem i oni od razu wiedzieli, co chcą robić. Po drugie, na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, nie wiem, pani Paulino, pani prezes i pani Rafale, ile procent tego pomysłu zostało już zrealizowanego? 80, 90, 90 parę?
No ja myślę, że 90. Jeżeli już przedszkole zacznie tak na dobre funkcjonować, wtedy już będzie te 100%.
I ja bym powiedziała, proszę Państwa, że gdyby mebelki dojechały na czas, to pewno 100% działalności.
Tak.
My natomiast możemy powiedzieć, że pomysłów ciągle jest coraz więcej i jeżeli ktokolwiek z Państwa ma podobny, prosiłam Państwa o tych, również i Pana starostę, że jeżeli ktokolwiek się zastanawia, czy warto współpracować, Panie starosto, dlaczego warto? Dlaczego starostwu urzędnikom opłaca się współpracować z organizacjami pożytku publicznego?
Boże, urzędnicy nie są w stanie z wszystkimi problemami sobie poradzić z różnych przyczyn, prawda? Spółdzielnie socjalne, do których naprawdę zachęcam, aby je organizować, aby pomagać, wypełniają pewną niszę, prawda? Bo w spółdzielniach socjalnych muszą zafunkcjonować ludzie, którzy naprawdę wiedzą, czego chcą. Tak jak powiedziałem, zdeterminowani na cel, którzy mają bardzo skonkretyzowane zamiary. Im tylko trzeba pomóc, prawda? Jeśli samorząd takim ludziom pomoże, to ja wierzę w to, że załatwiamy kilka problemów, bo przecież ci ludzie mogli pozostać cały czas, mówiliśmy o tym, ludźmi bezrobotnymi, a mają w sobie tyle potencjału.
Że się uda. Na garnuszku. I wtedy czerpią, tak, dokładnie.
Tutaj Paulina nie wspomniała, ale w tej grupie jest osoba, która zna się troszeczkę na ekonomii, będzie ich mogła rozliczać. Jest osoba, która zna się na etyce, będzie mogła z tymi dziećmi rozmawiać o podstawowych problemach etycznych. Jest osoba, która zna odrobinę języka angielskiego.
Czy każdy będzie zagospodarowany i wykorzystany?
Tak jest. I tutaj pojawiło się pytanie dotyczące funkcji, które będą mogli oni pełnić w tej spółdzielni.
Jak Państwo widzą, moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać.
Naprawdę.
My skończymy program, a jeszcze chwilę porozmawiamy. Proszę Państwa, za 2 tygodnie zapraszam jak zwykle o godzinie 17. Czekamy na Państwa maile, telefony. Spróbujemy ciekawe inicjatywy pokazać. Do widzenia. Dziękuję ślicznie Państwu za przybycie do studia.
Dziękujemy bardzo.